Teraz czas na najbardziej sporny temat. Czy bojownik wymaga filtra wody? Przedstawię Wam zalety i minusy obu form akwarium, z filtrem oraz bez. Mały filtr wewnętrzny zdecydowanie ułatwia utrzymanie prawidłowych parametrów w akwarium. Ryby do życia potrzebują odpowiednich bakterii w ich środowisku, które dużo łatwiej rozmnażają się przy filtrze. W rzeczywistości, oprócz samej ryby, są to najważniejsze istoty w naszym zbiorniku, ponieważ unieszkodliwiają toksyczne związki. Dlatego nigdy nie wpuszczamy ryb do świeżej wody. Ona musi sobie dojrzeć. Dlatego najpierw dbamy o odpowiednie akwarium i parametry wody, a dopiero na samym końcu kupujemy i wpuszczamy do środka ryby. No tak, ryby, ale jak wiemy, bojownik nieco różni się od innych rybek. Niektórzy są również zdania, że jeżeli wpuścimy rybę mimo braku zakończenia dojrzewania wody, to nic jej nie będzie. I zapewne prawda leży gdzieś tutaj, no, po obu stronach. Jest to oczywiście ryba, która została przystosowana do nieustannych wahań parametrów, więc zapewne nic poważnego jej się nie stanie. Ale tą decyzję, no, pozostawiam Wam. Tak jak również decyzję o posiadaniu bądź braku filtra. Dojrzewanie wody z filtrem trwa o wiele krócej niż bez niego. Ale biorąc filtr do akwarium z bojownikiem, trzeba jednocześnie pamiętać, że te ryby pochodzą naturalnie ze zbiorników ubogich w prądy wodne i nie zostały stworzone do opierania się im. Filtr taki prąd może oczywiście wytwarzać, przez co ryba nieustannie musi stawiać opór, no, męcząc się. Doprowadza to również do ogromnego stresu. Jeśli chodzi o natlenienie, to nie gra on tak dużej roli jak u innych ryb, bo bojowniki oddychają, no, powietrzem atmosferycznym. A co z pożytecznymi bakteriami, o których mówiłem troszkę wcześniej? Otóż te bakterie nie żyją tylko i wyłącznie przy filtrze, gąbce czy innym medium filtracyjnym. One żyją dosłownie wszędzie, na każdym kamyku, szybie, a najwięcej znajdziemy ich w podłożu, więc brak filtra nie oznacza braku tych bakterii.